O, gdzie jestem? Kurde.
Nie wiem.
Wiesz co ja tylko pamiętam? Że my lecieli samolotem i ktoś bardzo mocnej kuli trafił w głowę tego pilota i my się rozbili. Ja musiałem kierować nim, ale nie umiałem sterować, bo nigdy nie leciałem tym, jak się nazywa, samolotem. Nie leciałem i się rozbiliśmy o jakąś górę i wtedy straciłem przytomność.
No.
Tylko to pamiętam.
Ale samolot nas wziął,
Czekaj, dam ci trochę tych. Chcesz dynię? Trochę sadzonek? Mączki kostnej.
No,
Jeszcze ciasteczko tutaj jest.
Ciastko, ciastka.
Czy to jest sucharek z tym? Z jakimś dżemem na tym? Nie wiem. To jest jakiś sklep. Nie no, ja nie chcę okradać sklepów. O, to jest jakiś dom. To lubię domy okradać.
No.
O kurde, obraz. Cenny 100 zł.
To ja gdzie sklepu.
Dzisiaj jeszcze możemy zrobić ten. Na serwerze jakieś prawdziwe życie, więc no. Więc po tym odcinku jakoś zrobimy prawdziwe życie, nie? Nie no, bierz te obrazy, przecież one są cenne 1000 zł. Jezu, jak dziwne mi się te drzwi otworzyły, Jezu, tak się... A, ty villagerze tutaj jesteś.
Kolejny samolot.
Wiesz, że jakieś drzwi, które ja otworzyłem, się tak dziwnie otworzyły, ja się tak wystraszyłem.
Nie.
To jest jakiś dom bez drzwi chyba. Pamiętam, że to jest jakiś świat nordycki ze Szwecji, Norwegii czy coś tam. Tutaj nie ma drzwi w ogóle. W tym domu. W tym domu tutaj jakby, no, żeby do góry wejść. A to i logiczne nawet jest. Za tobą. Tutaj nie da się wejść w ogóle.
No, do góry tutaj nie da się.
Gdzie?
No, ja się tutaj. Do góry nie da się wejść. Nigdzie.
No.
Sorry.
Spoko.
Cenne obrazy. Aha, czemu obraz jest oknem?
Nie, da się. Z tyłu.
Aha.
No, to jest głupio. To jest gdzie indziej. No, gdzie to jakiś ja może znaleźć kolejne.
Pamiętaj, jak ktoś zginie z wysokości, no to już się nie odrodzi. Dobra?
No. Nie wiem.
Boję się tego świata, bo widziałem jakiegoś ducha chyba latającego.
No,
Sadzonka świerku, przepraszam.
O nie, ładny jest fajny.
Ale czysta woda. Kurde, jeszcze zapomniałem, że przed chwilą byliśmy w świecie Fallouta i nie da się tepać teraz. Pamiętam, że tylko jeden raz się dało użyć w jednym świecie.
Ale ten. Na połówce.
Tylko lepiej mnie tam nie bij, bo nie wiem, czy to coś zadziała i będzie klątwa znikania. Tak w ogóle znasz moc, o co chodzi z tą klątwą znikania, bo ja wszystkich tym biłem i nie znikali, nie? O co chodzi z klątwą?
Co?
Gdzie był hajs, villagerze? Za darmo nie dadzą, tylko za jakieś wełny, nie? Aj.
Patrz, co robi. Ma moc natury.
Topór mam. Zabiję cię. O kurde, policję słyszałem, bo zabiłem jednego. Nie da się tepać tutaj, pamiętam, bo jeden raz tylko w świecie dało się użyć.
Patrz, mało kultury.
A czy ty mnie też możesz przemienić? Spróbuj we mnie uderzyć. Uderz we mnie. O kurde, zmieniłeś mnie.
Naturalne chyba.
Nie wiem, po prostu się przemieniłam jakoś na jakiegoś Steve'a.
Nie no,
Zostanę tym Steve'em, podoba mi się.
Ładne te rzeczy są w ogóle. Kopmy. Może zbudujemy samolot własny. I polecimy.
Zbudujemy samolot tutaj.
No.
Ale to później, nie teraz.
O, to ładne jest.
Zbudujemy tutaj bazę. Ja pójdę po jakieś patyki.
Ja mam kamień już. Wiecie, podobiałem krowy. Wybiera w ogóle. Już wyjść na pewno. Ale miecz.
A kto to mi brat może niechcący przyjść, więc nie reagujcie na to.
Policja.
Nie wiem, oni mnie zgubili. Są głupcy. Czemu ja mogę na kaktusie stać i mi się nic nie stanie?
Nie wiem, ale... W ogóle który to jest rok? Wiesz?
Czekaj, zobaczę na swoim zegarku. 1150? 1150? Nie, nie wierzę. O 970 lat się przenieśliśmy do tyłu.
To? Ja umiem robić dobre drożdżówki, więc mogę chcieć.
Dawaj, chodź do mnie tak w ogóle, bo tutaj mam bazę.
Gdzie jesteś? Bazę tam. A ty jesteś
A kurde, poczekaj. Miałem patyki zrobić.
Co? Jeszcze tylko Iwan, muszę tylko wziąć rzeczy, bo drewna ten. Drzewa, węgiel trzeba.
Trochę drewna też zrobię. Będą tutaj bandyci złodzieje. Wywalił. Cztery kłody zostawię. Na nie. Tak, drzwi. Wiem, ale okej, możemy. Wierzę, to wasze. Ładnie. Tutaj bezpiecznie. Bałem się.
Tutaj coś będzie. Jakaś, no, przechowywalnia.
Mam łóżko. Mam łóżko, wiesz?
Potrzebuję jednego kamienia na piecyk. O kurde.
Łóżko jest jedno. Tylko jedno niestety.
Jakoś się razem nie zmieścimy na tym jednym łóżku. Poczekaj. Tutaj będzie sypialnia taka. Jakoś sami się na tym... Jakoś we dwójkę się na tym łóżku nie zmieścimy, wiesz?
Nie, zmieścimy się.
We dwójkę nie wiem.
Ale się nie wyśpimy ogólno.
Ale jest rok 1150, nie?
Fajnie nie tutaj.
O, dzięki. Ja mam już kamienny, jak co. No ale nic. Kurde. Ci ludzie są chyba niebezpieczni, wiesz? Od kiedy ich okradłem, to chyba... Poczekaj, coś się ze mną dzieje, źle się zaczynam czuć. O kurde, zmieniłem się na swojego.
O, fajnie.
Z powrotem się zmieniłem. Kurde, boję się tych ludzi tutaj. Chmury są takie O kurde, słyszałem, że chcą nas zabić. Muszę zabudować tutaj wejście. Przesuń się. Czekaj. Otworzyli teraz drzwi, ale nie, ale sobie myślą teraz, że tutaj nic nie było, tylko po prostu drzwi ktoś tutaj posadził i koniec. Mam piecyk.
Masz tutaj drugi.
A ty też masz piecyk, poczekaj, no to zapasowy.
Nie mogę rzucić.
Chleb, dzięki.
Jest.
Ale laguje strasznie.
Ja wychodzę tutaj. Wychodzisz ze mną?
Oj.
O kurde, nie, nie, nie. Oni biegną na nas, oni biegną na nas.
Ten dużo wieżyczka.
W dzień słyszałem, że oni są pozytywno nastawieni, czyli że nic nie robią, nie są agresywni, tylko w nocy są agresywni, słyszałem. A że my się 970 lat się cofnęliśmy do tyłu, nie? To już przecież nie wierzę. Net?